I zmieniamy dyscyplinę sportu. Przez dwa weekendowe dni nad Zalewem w Janowie Lubelskim odbywały się otwarte mistrzostwa MOSiR-u w siatkowej piłce plażowej. Dopisała pogoda i uczestnicy również.
Nad Janowski Zalew przyjechali amatorzy plażowej piłki siatkowej z różnych okolic, między innymi Wrocławia, Sandomierza, Świdnika, Lublina, Stalowej Woli, Białej Podlaskiej i Janowa Lubelskiego. W sumie do rywalizacji przystąpiło dwadzieścia pięć zespołów.
Po paru latach postanowiliśmy reaktywować siatkówkę plażową w Janowie Lubelskim. Z uwagi na warunki, jakimi dysponujemy, nie jest to dla nas trudne. E, czysty e, zbiornik wodny, duża piaszczysta plaża, e, warunki sprzyjające do, do, do uprawiania tej dyscypliny sportu. Niemniej jesteśmy też zaskoczeni tym, iż wywołała, mistrzostwa wywołały tak spory oddźwięk wśród drużyn.
W sobotę w wyniku preeliminacji dziewięć drużyn pożegnało się z turniejem, a najlepsza szesnastka awansowała do półfinału. Drużyny grały w dwuosobowych składach, a mecze rozgrywano do dwóch wygranych setów. W piłce plażowej sety toczą się do dwudziestu jeden, a tiebreak tradycyjnie do piętnastu. Poziom imprezy był bardzo wysoki.
Jesteśmy zaskoczeni, że zespoły amatorskie grają na tak wspaniałym poziomie. W związku z tym, że zawody rozgrywane są zgodnie z przepisami piłki plażowej, my jeszcze wprowadziliśmy takie dodatkowe utrudnienie, że druga piłka jest wystawiana również w postawie wysokiej sposobem dolnym, a więc tak zwanym dyszlem popularnym. A muszę powiedzieć, że zespoły, które dzisiaj, już osiem zespołów, które zostały, naprawdę reprezentują jak na poziom amatorski bardzo wysoki poziom plażowej piłki siatkowej i chciałbym im w tym momencie wszystkim zespołom pogratulować. No jest wspaniale, co świadczy nawet komentarze niektórych osób, które tu przychodzą. Publiczność jest zachwycona, a my się wspaniale bawimy.
Na zainstalowanych na piaszczystej plaży trybunach i wokół boiska zasiadło wielu kibiców. Każdy miał swojego faworyta. Kibicowali też siatkarze, którzy już zakończyli swój udział w turnieju.
Panowie, wy nie gracie, ale tutaj kibice...
Graliśmy wczoraj.
Graliście wczoraj. Jak poszło?
No niestety w plecy, jak widać, no. I to akurat z tamtymi młodymi właśnie przegraliśmy. Byli do ogrania, no ale niestety wyszło jak wyszło.
Czyli dzisiaj po prostu siedzicie już i odpoczywacie, tak?
Tak, dokładnie tak, ale chcieliśmy podziękować za świetną organizację. A jest wszystko i jest pogoda.
A może kibicujecie komuś teraz?
Nie nikomu. Dobrej siatkówce, dobrej siatkówce przede wszystkim. Niech wygra lepszy.
Oczywiście naszym kibicujemy, czyli kolegom tutaj z lewej.
Inni, którzy nadal grali w turnieju, podpatrywali swoich przeciwników.
Panie Filipie, jak idzie wam w tym turnieju?
No, ciężko powiedzieć, na początku przegraliśmy pierwszy mecz, losowanie nam trochę nie podpasowało, pierwszy turniej we dwóch, razem w parze, więc trochę stres doszedł i pierwszy mecz przegraliśmy, a potem już było lepiej. I awansowaliśmy do ósemki.
Czyli co, trzeba zgrania jeszcze?
Tak, trzeba. No przede wszystkim zaczęliśmy dopiero grać, tak naprawdę razem to jest któryś nas, nasz dopiero mecz. Myślę, że w następnym roku będzie na pewno lepiej, ale liczymy dzisiaj też na jakiś sukces.
A dlaczego siatkówka plażowa?
Dlaczego? Mm, może z braku warunków na piłkę halową? Chyba dlatego głównie.
W turnieju zwyciężyli Paweł Rejowski i Jarosław Rarak z Lublina, którzy w finale pokonali Tomasza Chorzępę i Łukasza Kurzynę z Biłgoraja. Na trzecim miejscu uplasowała się wrocławsko-świdnicka drużyna Tomasz Józefowicz, Jakub Gus. Czwarte miejsce zajęli Stalowowolanie Artur Kowalik i Tomasz Śmieszek. Piąte przypadło w udziale drużynie Babu z Janowa Lubelskiego w składzie Mariusz Burda, Jarosław Bańka. Jak zapewnił nas dyrektor janowskiego Mosiru, turniej ten będzie imprezą cykliczną.
Mistrzostwa mają szczególny charakter, dlatego że są jedną z czterech naszych dyscyplin, z czterech naszych imprez flagowych. Będą miały charakter cykliczny, także z przyjemnością zapraszamy od razu na przyszły rok wszystkie drużyny, wszystkie osoby zainteresowane siatkówką plażową.
Zwycięzcy otrzymali statuetki oraz nagrody pieniężne. Za pierwsze miejsce osiemset złotych, za drugie pięćset, za trzecie trzysta i za czwarte dwieście. Pieniądze i nagrody udało się zgromadzić organizatorom dzięki lokalnym sponsorom. Ci także ufundowali komplety koszulek i spodenek dla wszystkich uczestników turnieju.
I to wszystkie informacje, a na kolejne zapraszam już w środę o godzinie siedemnastej piętnaście. Do zobaczenia.